Dzisiejsze rozważanie Bożego Słowa chciałbym, aby skupiło się na problemie pewnych podziałów, jakie niestety czasami zdarzają się w małżeństwach. Ja wiem, że używam bardzo delikatnych określeń, no ale przecież nie chodzi nam o to, żeby dzisiaj podnosić problemy, ale właśnie, żeby znaleźć rozwiązanie dla tychże problemów. Posłużymy się fragmentem Ewangelii Mateusza z rozdziału dziewiętnastego i przeczytajmy wersety od trzeciego do jedenastego. I przyszli do niego faryzeusze, kusząc go i mówiąc: czy wolno odprawić żonę swoją dla każdej przyczyny? A on odpowiadając rzekł: czyż nie czytaliście, że Stwórca od początku stworzył mężczyznę i kobietę? I rzekł: dlatego opuści człowiek ojca i matkę i połączy się z żoną swoją i będą ci dwoje jednym ciałem. A tak już nie są dwoje, ale jedno ciało. Co tedy Bóg złączył, człowiek niechaj nie rozłącza. Mówią mu: czemuż jednak Mojżesz nakazał dać list rozwodowy i odprawić? Rzecze im: Mojżesz pozwolił wam odprawiać swoje żony ze względu na zatwardziałość serc waszych. Ale od początku tak nie było. A powiadam wam, ktokolwiek by odprawił żonę swoją, z wyjątkiem przyczyny wszeteczeństwa i poślubił inną, cudzołoży. A kto by odprawioną poślubił, cudzołoży. Rzekli mu uczniowie: jeśli tak się przedstawia sprawa męża i żony, nie warto się żenić. A on im powiedział: nie wszyscy pojmują tę sprawę. Tylko ci, którym jest dane. O, bardzo ciekawy fragment Bożego Słowa. Bardzo lubię ten fragment i warto się w niego zagłębić. Niestety muszę powiedzieć, że dzisiaj bardzo często, tak, bardzo często zdarza się, że nawet w kościołach rozwód uznaje się za coś absolutnie legalnego. I jedynym komentarzem, jaki warto w tym miejscu poczynić, jest ten, który Jezus poczynił. Od początku tak nie było. Bóg stworzył mężczyznę i kobietę, aby byli jedno. Jego wolą było, aby byli jedno, a oni wzajemnie swoją miłością Nic innego nie uczynili, jak jedynie potwierdzili wolę Bożą. Jeśli dzisiaj mamy problemy z małżeństwami, jeśli mamy problemy polegające na tym, że te małżeństwa się rozchodzą, przypomnijmy, że pięćdziesiąt procent rozwodów to jest wskaźnik rozwodów w naszym kraju. O, to jest niechlubna liczba. Niechlubna, absolutnie niechlubna. Niestety zdarzają się rozwody pośród ludzi, którzy twierdzą, że są nowonarodzeni czy wierzący, nie wiem jakiego określenia użyć, no ale niemniej są członkami społeczności ewangelicznych, czy też ogólnie protestanckich. To jest niedopuszczalne. Małżeństwo jest nierozerwalne. Więc jeżeli ktokolwiek zawarł związek małżeński, obojętnie kiedy, gdzie, jak, to ten akt zawarcia związku małżeńskiego jest niepodważalny. Absolutnie niepodważalny. Więc jeżeli się nawróciłeś, drogi bracie, droga siostro, i teraz twierdzisz, że twoje poprzednie małżeństwo jest nieważne, w związku z tym możesz sobie oddalić męża, oddalić żonę lub, lub pozbyć się męża, to jesteś, jesteś delikatnie mówiąc w błędzie. A ten, kto ci doradza takie rzeczy, jest kompletnym głupcem, który nie zna Słowa Bożego. Ba, zdarza się, że nawet z powodów, nazwijmy to teologiczno-dogmatycznych, czyli, czyli jeśli mąż i żona nie wyznają tych samych doktryn biblijnych, to są tacy niedouczeni doradcy, którzy również twierdzą, że także wtedy można rozerwać małżeństwa. Zostaw tą kobietę, ona nie wierzy właściwie. Zostaw tego męża, on nie jest właściwie uformowany doktrynalnie. A idźcie precz, głupcy, i rządźcie się sami swoim życiem, które prowadzi was prosto do piekła, a odczepcie się od ludzi, którzy stanowią nierozerwalne małżeństwo. No dobrze, a co w sytuacji, w której ktoś wcześniej zawarł związek małżeński, rozpadł się, nawrócił się, poprzednia żona czy poprzedni mąż są w kolejnym związku i tak dalej.
Chciałbym, żeby to wybrzmiało jednoznacznie. Każde rozerwanie związku małżeńskiego jest grzechem, tak jak każde kłamstwo jest grzechem, złodziejstwo i cudzołóstwo i tak dalej. Więc jeżeli się nawróciłeś, to Bóg wybaczył ci wszystkie twoje grzechy i żadnym z grzechów nie jesteś związany czy związana. Tak, są konsekwencje twoich grzechów. Jeżeli kogoś okradłeś i spłacasz jakieś, e, jakąś karę w związku z tym, to nawrócenie nie zmienia tego faktu, trzeba spłacić ten dług. Jeżeli przydarzyło ci się dziecko z cudzołóstwa, czy z dawnego małżeństwa, które już nie istnieje, to jesteś zobowiązany to dziecko współutrzymywać i, masz, i musisz płacić odpowiednie pieniądze na to dziecko. Tutaj nawrócenie niczego nie zmienia, wręcz odwrotnie, wręcz odwrotnie. Natomiast nawrócenie nie sprawia, że ty musisz wrócić do poprzedniego związku. Nieprawda. Jeżeli twoja była żona czy twój były mąż są wolnymi ludźmi, nie założyli nowej rodziny, to uczciwie byłoby z tymi ludźmi porozmawiać i zorientować się, czy jest możliwość, aby powrócić do związku. Ale jeśli to są ludzie niewierzący, a ty jesteś wierzący, to daj sobie spokój. Daj sobie spokój, ponieważ naprawdę nic z tego małżeństwa nie będzie. Natomiast jaki był problem Żydów? Bo od tego powinniśmy zacząć. Żydzi oczywiście, słuchając Jezusa, doszli do wniosku, że On nie daje przyzwolenia na rozwody, a przecież Mojżesz dał im takie przyzwolenie. I mówią, no jak to jest? No? Ty mówisz, że jeśli, że jeśli człowiek opuści ojca i matkę i połączy się z żoną swoją, to jest jednym z nią ciałem, no i koniec. Już nie ma, nie ma możliwości, żeby się rozwieść. Ale jest, czemu Mojżesz w takim razie pozwolił nam dać list rozwodowy i dlaczego pozwalał odprawiać żony? Jezus powiada tak. I słuchajcie, kochani, bo to jest niezwykle ważne, co Jezus powiedział i co Mojżesz powiedział, to też jest ważne. Mojżesz pozwolił wam odprawiać żony swoje ze względu na zatwardziałość serc waszych. Ale od początku tak nie było. Hmm. Ciekawe. Bardzo ciekawe zdanie. Co to znaczy mieć zatwardziałe serce? Co to znaczy mieć serce zatwardziałe? Ponieważ właśnie z powodu zatwardziałości serc Izraelitów Mojżesz pozwolił na takie rozwiązanie.
Kiedy sięgniemy do oryginalnego tekstu Ewangelii Mateusza, to słowo, które my odczytujemy jako zatwardziałe serca, zapisano jako sklerokardia. I to słowo oznacza, że serce jest twarde, stwardniałe, uschnięte, nieczułe, szorstkie, zatwardziałe i uparte w czynieniu tego, co złe, co egoistyczne. Wiecie dlaczego Mojżesz pozwolił na rozwody? Właśnie dlatego. Dlatego, że Izraelici mieli takie, a nie inne serca. No to ktoś powie, no to no jak dzisiaj ktoś ma takie serce, no to czemu nie, nie pozwolić na rozwód? Jeśli chodzi o ludzi niewierzących, w ogóle się w tej sprawie nie wypowiadam, bo nie moją rzeczą jest sądzić świat. Tak mówi Słowo Boże. Ale jeśli chodzi o ludzi będących protestantami ogólnie rzecz mówiąc, czyli ludźmi, którzy deklarują się jako chrześcijanie. Izraelici mieli serca, o których przed chwilą powiedzieliśmy parę ważnych rzeczy. Dlaczego mieli takie serca? Ano dlatego, że oni żyli pod prawem. Ci ludzie nie mieli tego, do czego my dzisiaj mamy dostęp, czyli nie byli wypełnieni Duchem Świętym. Nie mogli być narodzeni na nowo. Duch Święty spoczywał jednostkowo na tych, których Bóg wybierał sobie. To byli w szczególności prorocy, czasami kapłani, a czasami królowie, jak chociażby Dawid. Ale lud generalnie chodził pod prawem, a nie w Duchu Świętym. To oznaczało, że serca tych ludzi nie były przemienione i zresztą to się zgadza z tym, czego uczyli prorocy. Na przykład Ezechiel w swoim proroctwie, jedenasty rozdział, dwudziesty dziewiąty werset, powiedział wyraźnie, że przyjdzie czas, kiedy Bóg odmieni serce Izraela i zamieni serca kamienne na serca mięsiste. I to się miało łączyć bezpośrednio z przyjściem Mesjasza i z nowym przymierzem, które zostanie wtedy zawarte. Tak więc to, co uczynił Mojżesz, było, można powiedzieć, rozwiązaniem pomostowym, tymczasowym. I chodziło w nim przede wszystkim o to, aby te kobiety, które w związku małżeńskim niewiele miały do powiedzenia, żeby nie były po prostu skrzywdzone. Dlatego, że list rozwodowy oznaczał również, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, otrzymanie przez nie pewnej wyprawki, która pozwalała im na przynajmniej w początkowym okresie bezpieczne przeżycie. Ale ludzie Nowego Przymierza, a za takich przecież się uważamy, W żadnym wypadku nie mogą się powoływać na ten kazus. Dlatego, że Duch Święty nas wypełnia i nasze serca zupełnie są inne, miękkie. Wynika to z faktu, że narodziliśmy się na nowo. Zresztą przeczytajmy jeszcze dalej, bo to jest ważne. Jezus mówi im dalej. I Mojżesz pozwolił wam odprawiać swoje żony ze względu na twardziałość serc waszych, ale od początku tak nie było. A ja wam powiadam, ktokolwiek by odprawił żonę swoją, z wyjątkiem przyczyny wszeteczeństwa i poślubił inną, cudzołoży. A kto by odprawioną poślubił, cudzołoży. To jest bardzo ważna rzecz. Mianowicie Jezus powiada, że ktokolwiek by odprawił żonę swoją za wyjątkiem przyczyny wszeteczeństwa, za chwilę o tym powiemy, to ten postępuje grzesznie. Tak nas naprawdę cudzołoży. Co oznacza to słowo odprawić? To jest bardzo ciekawe słowo, apolio. I ono oznacza, że my kogoś odsyłamy, odprawiamy, komuś nakazujemy, aby sobie odszedł. Ale to słowo jednocześnie może oznaczać, że ktoś siebie oswobadza z jakiegoś zniewolenia, z jakiegoś związku. I tu nam się otwiera, można powiedzieć, ogromne pole do zrozumienia tego, jak Żydzi myśleli. Dla nich małżeństwo, właściwie rozwód nie był niczym złym. Oni uważali, że oni się uwalniają. Oni nakazywali swojej żonie odejść, a przez to rozumieli, że samych siebie uwalniają. Uwalniają. Nieprawdopodobne. Ale tak myśleli. Tak, jak myśli, jakie serce tak myśli? Ano serce kamienne, egoistyczne, które jest zupełnie niezdolne do miłowania miłością agapi. Nowy Testament absolutnie nie dopuszcza takiego rozumowania. Nowy Testament absolutnie nie dopuszcza tego, żeby ludzie rozwodzili się, żeby małżeństwa się rozwodziły. Dlatego, że mamy wszystkie, ale to dokładnie wszystkie atrybuty, których możemy używać do tego, żeby małżeństwo nie tylko przetrwało, ale żeby miało się dobrze. A przede wszystkim mamy nowe, przemienione serca, mamy miłość, która pochodzi wprost od Boga, miłość, która e, daje siebie, nie oczekując niczego w zamian, bo taka właśnie jest miłość agapi. W związku z czym nie ma, człowiek wierzący nie ma powodów, żeby się rozwodzić. Żadnego powodu nie ma, żeby się rozwodzić. Jeżeli ktoś uważa siebie za wierzącego człowieka, a rozważa możliwość rozwodu, to jest szalony. Szalony i niewierzący.
Jezus powiada, że jest wyjątek w postaci wszeteczeństwa. Wyjątek nie oznacza, że ktoś będzie szukał możliwości zastosowania tego wyjątku do swojej sytuacji. Dlatego, że ten wyjątek mówi o wszeteczeństwie. Wszeteczeństwo to nie jest cudzołóstwo. To nie jest jednorazowy akt, ale wszeteczeństwo to jest zaparcie się. Absolutne zaparcie się. Zaparcie się Boga, zaparcie się moralnego życia. To jest wszeteczeństwo. To się nie dzieje w ciągu jednego dnia, jednego tygodnia czy jednego miesiąca. Wszeteczeństwo musi mieć swój czas, aby dojrzało i mogło być uznane za takowe. A więc potrzeba nawet kilku lat, co najmniej kilku lat, żeby móc powiedzieć, że taki czy inny człowiek żyje we wszeteczeństwie. I wtedy rzeczywiście mamy pełne prawo, jeśli nie przytrafiło nam się takie małżeństwo, do tego, żeby to małżeństwo rozdzielić. To prawda. Nie da się powiedzieć, że Jezus tego nie zauważył i nic nie powiedział w tej sprawie, ponieważ wypowiedział się jasno. Ale powiedzmy sobie jednocześnie, że są niezwykle rzadkie przypadki. To są naprawdę rzadkie przypadki. I nie wiem, czy to jest zero przecinek jeden procent tych wszystkich przypadków rozwodów, które zdarzają się w tak zwanych kościołach protestanckich, ale pewnie to jest taki wskaźnik mniej więcej. Bo to nie jest taką prostą sprawą, żeby stać się wszetecznikiem. Jeśli ktoś myśli, że, że ktoś zostaje wszetecznikiem z dnia na dzień, to jest głupcem. Nieprawda. Poza tym warto się też przyjrzeć tej drugiej osobie w małżeństwie, która z jakichś powodów pozwoliła na to wszeteczeństwo, czy nawet doprowadziła do tego wszeteczeństwa, bo ktoś z tych małżonków powiedział, ale ja jestem czysty, bo ja nie jestem wszetecznikiem. To ta druga strona jest wszetecznikiem, no ale dlaczego jest? Jaka jest przyczyna tego stanu rzeczy? Jest naprawdę sporo przyczyn, dla których ludzie zostają wszetecznikami. I jeżeli przyczyniłeś się do wszeteczeństwa swojej żony czy swojego męża, to nie masz żadnego prawa, żadnego prawa do rozwodu. Żadnego, podkreślam to. I wyjątek, który Jezus przedstawił, w ogóle ciebie nie obowiązuje. Absolutnie ciebie nie obowiązuje.
Najkrócej rzecz ujmując, małżeństwo jest nierozerwalne. Jeżeli ludzie świadomie wierzący zawierają związek małżeński, to jest koniec. Już nic więcej w tej sprawie zrobić nie można. Kazus przeteczeństwa przed chwilą żeśmy omówili. Co do małżeństw, które zawieraliśmy jako ludzie niewierzący i one tam różnie się potoczyły, to naprawdę trzeba by każdy z tych przypadków samodzielnie omawiać. Nie ma tutaj żadnej reguły, ale jedno musimy wiedzieć, że rozbite małżeństwo, to sprzed naszego nawrócenia, zostało nam wybaczone. Absolutnie wybaczone. I nie możemy tego ciągnąć za sobą jak przekleństwa, bo na pewno Słowo Boże tego nie potwierdza. Reasumując, cieszmy się z małżeństwa, w którym jesteśmy. Dbajmy o swoje żony, dbajmy o swoich mężów. Radujmy się tym, że mamy wszystkie możliwości, aby te małżeństwa były piękne, mądre i pełne miłości. Amen.